Witam serdecznie w naszym nowym programie Do Tablicy. Dzisiaj naszym pierwszym gościem jest Olaf Napiórkowski, doświadczony samorządowiec i były wiceburmistrz Żar. A nieprzypadkowo spotykamy się w Łużyckiej Szkole Wyższej. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam wszystkich.
Od jakiegoś czasu jest pan związany z uczelnią. Chciałbym zapytać, za co jest pan odpowiedzialny, jakie pan piastuje stanowisko?
Od połowy ubiegłego roku pracuję tutaj na uczelni. Jestem pełnomocnikiem rektora do spraw kontaktów z otoczeniem, ale również obecnie zajmuję się wieloma projektami, które uczelnia realizuje na rzecz mieszkańców naszego regionu.
Chciałbym zapytać właśnie o te projekty, bo bardzo ciekawym projektem jest studia dualne. Może byśmy coś więcej powiedzieli o tym, bo to jest bardzo ciekawy i ambitny projekt.
Tak, jest to nowy projekt, nowy, myślę, że dla studentów polskich. Jest to projekt wzorowany na modelu studiowania zawodowego w Europie Zachodniej. Jest to projekt, w którym jednocześnie pracujemy, uczymy się, a co najważniejsze, jesteśmy studentami studiów dziennych, czyli bardzo dużo praktyki, do tego teoria i myślę, że efekt takich studiów może być bardzo korzystny zarówno dla przedsiębiorców, jak i dla samych studentów.
Jest to coś nowego. Dużo właśnie tutaj w tym temacie już zostało zrobione, ale jak to będzie w praktyce wyglądało?
Najprościej można powiedzieć, że 4 dni w tygodniu pracujemy u pracodawcy. Jeden dzień cały poświęcamy na naukę tutaj na uczelni. 2-3 razy w tygodniu, jeszcze popołudniami, mamy do odsłuchania online'owo wykłady. No i co najważniejsze dla młodych ludzi, weekendy wolne. Jesteśmy studentami studiów stacjonarnych, a poza tym to jest szczególnie, myślę, że korzystne dla młodych ludzi do 26 roku. Nie płacimy zarówno PIT-u, jak i ZUS-u. Tak więc mając teoretycznie umowę 5000 brutto, na rękę możemy zarobić 6000 i jest to korzyść dla nas, jak i pracodawcy.
A jakie są korzyści dla pracodawcy?
No przede wszystkim, że mamy na miejscu pracownika, który zdobywa swoje praktyczne umiejętności w zakładzie pracy, jednocześnie uczy się, studiując i poznając najnowsze technologie, bo dodam, że to nie jest tylko nazwa studia dualne, ale przygotowujemy się do tego bardzo mocno. W najbliższym czasie powstaną dwie bardzo nowoczesne, kolejne sale dydaktyczne, można nazwać to laboratoria, związane z logistyką, bardziej nastawione na robotykę, jak i laboratorium związane z OZE. Myślę, że tutaj staramy się być na czasie i swój model kształcenia dostosowywać do potrzeb rynku i do zmieniającego się szybko świata wokół nas.
I co ważne, uczelnia jest bardzo elastyczna, bo rozmawiając z pracodawcą, pracodawca wskazuje te kierunki, jakie potrzebuje, jakie jest zapotrzebowanie na rynku i uczelnia może dostosować kierunki do wymogów pracodawcy.
Tak, no oczywiście tych kierunków nie jesteśmy uniwersytetem, tych kierunków mamy kilka, ale chcemy się przede wszystkim teraz specjalizować w kierunkach nastawionych na pomoc tutaj naszej gospodarce, czyli logistyka, zarządzanie przedsiębiorstwem. Mamy też kierunki związane z finansami i rachunkowością. Myślę, że to są bardzo ciekawe kierunki, więc jesteśmy bardzo elastyczni, potrafimy się szybko dostosować do potrzeb rynku, jak i do indywidualnych oczekiwań naszych mieszkańców. Myślę, że najwięcej o tym będzie się i bezpośrednio na uczelni można dowiedzieć, bo już 28 marca organizujemy tutaj cały dzień dni otwarte. Będziemy mieli materiały, ulotki i nasi pracownicy będą służyli radami, jak najlepiej dopasować model i oczekiwania co do studiów do wymogów poszczególnych osób.
Dla uczelni bardzo ważna jest współpraca również ze szkołami średnimi i tutaj bardzo dużo zostało już zrealizowane, są ambitne plany. No i ta współpraca ze starostwem powiatowym, które odpowiada za szkoły średnie, no jest, można powiedzieć, wręcz obecnie modelowa, można powiedzieć w końcu.
Tak, no, nastąpiły, jak wiemy, zmiany w naszym powiecie. Cieszę się, że znaleźliśmy wspólny język z nowymi władzami na czele z Bogdanem Kępińskim, starostą, zresztą człowiekiem, który jest tutaj nam wszystkim znany na tym terenie i to już zaowocowało podpisaniem dwóch porozumień o współpracy w zakresie logistyki ze szkołami średnimi i liczymy na dalszą współpracę, ale tak jak pan redaktor powiedział, ta współpraca obecnie wygląda wręcz modelowo i myślę, że to jest bardzo ważne, bo my nie możemy skoncentrować się na tylko jednym szczeblu kształcenia, tylko musimy ten proces dydaktyczny prowadzić od początku aż do ukończenia studiów lub zdobycia dodatkowych kwalifikacji, bo kształcenie inżynierów, licencjatów czy magistrów to jest jeden proces. Są jeszcze studia podyplomowe, z których bardzo, no, nie ukrywam, bardzo mocno korzystają nasi mieszkańcy, nie tylko w najbliższym otoczeniu Żar, ale też całego województwa.
No i są różnego rodzaju szkolenia, kursy, które też organizujemy w ramach różnych projektów. Tutaj dodam, że to są najczęściej szkolenia darmowe, więc naprawdę myślę, że dosyć ciekawie uzupełniamy tą ofertę szkoleniową, ofertę kształcenia na naszym terenie.
No a co z polityką? Porzucił pan politykę na rzecz nauki?
No nie do końca. Jak pewnie większość z Państwa wie, też działam w ramach naszego komitetu wyborczego Dobre Miasto, Lepszy Powiat. Też współpracuję z innymi lokalnymi politykami, ale myślę, że nie. <laughs> Nie, myślę, że jeszcze będziemy mogli w tej sprawie podziałać.
No i teraz właśnie kilka pytań odnośnie do doświadczonego samorządowca, bo niedługo mija rok, odkąd w Żarskim Ratuszu mamy nową władzę. No jak pan ocenia dotychczasowe rządy pani burmistrz i jej ekipy?
No niestety obserwuję te działania z dużym takim niepokojem, czy można nawet powiedzieć w niektórych sprawach zniesmaczeniem. No, krótko mówiąc, nie podoba mi się to, w jakim kierunku podąża moje miasto.
No właśnie, może niepokoić, że około 20 osób odeszło z ratusza i to takich strategicznych wydziałów. Naczelnik Wydziału Infrastruktury Technicznej, Inwestycji i Remontów, sekretarz miasta, naczelnik Wydziału Nieruchomości, osoby, które pracowały przy funduszach norweskich. No jak można to skomentować?
No nie ukrywam, że ludzie zawsze byli dla mnie najważniejsi, bo tutaj dodam, że przed tym, jak pełniłem funkcję wiceburmistrza, byłem też wiele lat sekretarzem w powiecie żarskim i bezpośrednio zajmowałem się tutaj naborem kadry, zresztą później też. I no, krótko mówiąc, no, to nie burmistrz, wiceburmistrz, starosta tworzy tą całą politykę, nie odpowiada odpowiada może za cały ich mechanizm, ale to są poszczególne elementy, które na niego wpływają. I ci ludzie, dobrze wykształceni urzędnicy, których obecnie na rynku wcale nie ma wielu, są, uważam, najważniejsi dla tego mechanizmu miasta, powiatu, gminy.
No i dokładnie, no ale tych osób nie ma. Te osoby, które zostały wykształcone tutaj, bo też skończyły kursy, bo to był ten program przecież Żary tu chce żyć, szkolenia tych pracowników, no ale oni odeszli pracować dla innych urzędów, dla innych miast.
To jest rzeczą dla mnie niezrozumiałą, że władze, oczywiście można różnić się polityczne, ale ci fachowcy, ich umiejętności zostają, więc ja bym Osobiście dążył do tego, żeby takich ludzi mieć jak najwięcej, stwarzać im takie warunki pracy, aby mogli działać na rzecz naszej lokalnej społeczności. No może tylko tutaj dodam, że może to nie jest aż tak wszystko stracone, bo ci ludzie znaleźli pracę. Można powiedzieć, byli rozchwytywani przez inne samorządy, takie jak urzędy gmin, czy duża ekipa bardzo dobrych i moich znajomych, i dobrych fachowców i jest teraz, znalazła zatrudnienie w starostwie powiatowym w Żarach, więc no, może nie straciliśmy ich jako tutaj kadrę, dobrą kadrę administracyjną, no ale niestety nie pracują już w mieście, no, w którym troszeczkę oddałem serca i pracy i na którym bardzo mi zależy.
Współpraca nowej władzy z Radą no, też nie jest usłana różami, powiedzmy sobie szczerze. Budżet został przyjęty, ale warunkowo. Poprawki budżetu w budżecie nie zostały przyjęte, ale kilka dni później już na nadzwyczajnej sesji przyjęto poprawki jednogłośnie. I właśnie jak mamy to rozumieć?
No, myślę, że tutaj należy się mieszkańcom parę słów wytłumaczenia, jak to wszystko działa. To nie jest tak, bo pojawiają się z jednej czy z drugiej strony wzajemne oskarżenia, że jedni zrobili źle, drudzy. Po prostu to w tej akurat konkretnej sytuacji, bo o niej mówimy, no, sprawa była dosyć prosta. Były zmiany do budżetu przygotowane przez panią burmistrz i do tych zmian, które były omówione wcześniej z radnymi na komisjach, o których dyskutowano, w ostatnim momencie dorzucono dodatkowe zmiany, o których nie wiedzieli, zostali postawieni przed faktem dokonanym, a jak ktoś śledził obrady sesji, no widział, że nawet nie potrafiono wytłumaczyć radnym, dlaczego te zmiany zostały wprowadzone. I tutaj myślę, że bardzo dobra reakcja radnych, że nie pozwolili na taki sposób zarządzania miastem i wprowadzania zmian do budżetu i po prostu zagłosowali przeciw, pomimo że w tej uchwale były też sprawy, które wymagały pilnego uchwalenia, no ale jest jeszcze instytucja taka jak sesja nadzwyczajna i na tej sesji już nie było tych tak zwanych wrzutek, więc radni zaakceptowali to wszystko. Myślę, że no to troszeczkę było nie fair postawienie radnych przed taką sytuacją, no ale myślę, że Rada się w tej W tej akurat konkretnej sprawie wybroniła.
Kontrowersyjna sprawa z kancelarią prawną. Właśnie w tych poprawkach pojawiły się środki na pomoc dla Żarskiego Domu Kultury, biblioteki. Wcześniej taką umowę z kancelarią podpisał MOSRiF. Czy te instytucje potrzebują stałej pomocy prawnej? Jak to wcześniej wyglądało?
No, kiedy ja pracowałem w urzędzie, ale też wcześniej, no nie przypominam sobie sytuacji, żeby jednostki podpisywały umowy na stałą obsługę z kancelariami prawnymi. To wszystko działo się w ten sposób, że ta pomoc była w ramach umowy urzędu z kancelarią prawną. No dodam, że w czasach, kiedy ja pracowałem, tą obsługę prowadził pan Szymański, pan Kornalewicz, jedni z bardziej znanych i cenionych na rynku prawniczych osób. No i nie ukrywam, że dobrze mi się z nimi współpracowało. Potem ta współpraca została przez nowe władze zakończona. Zupełnie nie wiem z jakiego powodu, tym bardziej, że pan Kornalewicz, który jest osobą mi dobrze znaną, którą bardzo cenię, również jako człowieka, został w międzyczasie doradcą wojewody do spraw samorządu, więc osobą naprawdę ważną z punktu widzenia spraw samorządowych. A tutaj no, podziękowano mu w tym samym czasie. No, zupełnie nie rozumiem niektórych ruchów, więc trudno mi je nawet komentować.
A jak ocenia pan budżet? Niektórzy mówią, że on jest mocno zachowawczy, mało rozwojowy.
To zawsze się pojawiają tego typu uwagi czy pytania dotyczące budżetu. No na razie ten budżet, jeżeli chodzi o inwestycje, to jest kontynuacja działań poprzedników, więc w nim znalazło się wiele projektów. Ja osobiście nie jestem fanem wstawiania do budżetu 10, może 20, 30 projektów, bo to nie o to chodzi. To chodzi o, żeby w budżecie znalazły się takie projekty, które są potrzebne mieszkańcom i które będziemy w stanie zrealizować. A mam naprawdę duże wątpliwości, że te projekty, jeżeli w ogóle zostaną wykonane, bo taka ilość projektów jest też trudna do wykonania w czasie roku, potem zostaną zrealizowane. No, ładnie to wszystko wygląda w budżecie, w WPF-ie, no ale jaki będzie tego efekt, no to zobaczymy.
Żary były kiedyś postrzegane jako lider regionu, szczególnie pod względem gospodarki. Teraz obserwując inne samorządy, Szprotawy, Iłowę, a nawet Żagań, to Żary pod względem inwestycji, tak mi się wydaje, zostały mocno w tyle.
No niestety też to widzę i myślę, że widzą to też nasi mieszkańcy. No chyba brakuje nowej władzy troszeczkę wiedzy, doświadczenia i też umiejętności poruszania się na rynku tym samorządowym, jeżeli chodzi o pozyskiwanie środków, szukanie Nowych dróg rozwoju. No to niestety jest prawda, co pan redaktor powiedział. Mi też jest troszeczkę przykro, patrząc na naszych sąsiadów, dla których byliśmy zawsze liderem, bo nie ukrywam, że no, nie wstydziliśmy się za Żary. Przyjeżdżali do nas, uczyli się od nas. My też wiele projektów wspólnych realizowaliśmy, a teraz jakby to przycichło. Mamy jeszcze Żarsko-Żagański Obszar Funkcjonalny, to jest sprawa sprzed paru lat. I to są tylko projekty, które były rozpoczęte jeszcze za kadencji pani Danuty Madej i realizujemy je, tak? A nowych rzeczy jakoś nie widać. A jak widać, można to zrobić, no co pokazują nam władze, szczególnie Iłowej, Szprotawy, Żagania i innych miast.
No właśnie, bo to jest ten czas, żeby pozyskiwać te środki, bo one są dostępne w tym momencie. Nie ma pan wrażenia, że w tym temacie też nie jest zbyt dużo zrobione?
Też myślę, że to jest efekt tego, o czym rozmawialiśmy na początku naszego wywiadu, tej kadry, bo to jest najważniejsze. To ludzie przecież tworzą te projekty, ludzie dbają o rozwój miasta, ci dobrzy pracownicy. No, teraz myślę, że jest to utrudnione, jeżeli z urzędu odeszło 20 czy 20 paru kluczowych pracowników. No, ciężko to poskładać i ciężko dbać o rozwój. Więc no, to jest też jeden z tych efektów tej no, polityki kadrowej.
Wielu samorządowców walczy o przedsiębiorców. Wiemy, jaka jest obecnie sytuacja, a w Żarach podnosi się stawki czynszu najmu za lokale użytkowe i to jeszcze tłumacząc się zarządzeniem z 2018 roku. No wystarczy przejść się deptakiem. Pełno zamkniętych sklepów pod wynajem. To jest jakaś kuriozalna sprawa.
No jest, to od wielu lat widać taką tendencję, że te centra miast powoli wymierają, przenoszą się w inne miejsca. No, dla Żar to jest miejsce targowiska lotników, tam gdzie jest skoncentrowany handel, no ale nie wolno się poddawać, trzeba szukać możliwości zapobieżenia temu albo przynajmniej ograniczenia tego. No gdzieś właśnie przeczytałem na Facebooku jakąś wypowiedź, nie pamiętam, czy to było na oficjalnym profilu miasta, czy to była rzecznika prasowego, czy kogoś innego, już nie pamiętam, ale że właśnie tłumaczenie, że to jest zarządzenie burmistrza z 2018 roku. No, mamy 25 rok i każdy burmistrz, który ma prawo wydać zarządzenie, które jest inne, które to zmienia i które będzie dbało o tych przedsiębiorców, szczególnie związanych z handlem, czy usługami, czy gastronomią w obrębie rynku. No, w kampanii wyborczej, z tego co pamiętam, było dużo mowy pani Edyty Gajdy odnośnie ożywienia rynku. No jakoś tego nie widzę, a wręcz sytuacja idzie w odwrotnym kierunku. No więc no, mam nadzieję, że nie będą to tylko puste słowa z kampanii, a jednak będą jakieś czyny, które zmienią ten obraz.
Kolejna głośna sprawa, odwołanie naczelnika Straży Miejskiej, sprawa dyrektorki muzeum, czy nawet powołania do Rady Fundacji Przedsiębiorczość nowej osoby zarządzeniem burmistrza. Służby wojewody oceniły to jako bubel prawny i kazały wycofać nawet z obiegu prawnego. Czy to brak właśnie doświadczenia i wiedzy?
Myślę, że tak. I chyba troszeczkę takiej buty, bo oprócz, tak jak wcześniej wspomniałem, wiedzy, doświadczenia, potrzebna jest taka duża pokora w realizowaniu spraw miasta i mieszkańców. A tutaj chyba jest to właśnie efektem, no, nie pierwszy raz obserwuję takie zachowania, szczególnie osób, które obejmują no, wysokie, trzeba powiedzieć, stanowiska, gdzie no, kierują się dla mnie zupełnie z racji mojego 25-letniego doświadczenia pracy w samorządzie takimi przesłankami, bo ja tak powiedziałem, tak ma być, ja tak zrobię. Nie, no tutaj trzeba naprawdę dużo pokory wobec sprawowania takiej funkcji burmistrza i myślę, że tego zabrakło w tych sytuacjach.
A jak pan ocenia politykę informacyjną urzędu? Został powołany rzecznik urzędu. Z tego co pamiętam, zorganizowano bodajże chyba dwie konferencje prasowe. No wam się zarzucało podczas kampanii, że nie jesteście transparentni. No to jak nazwać nową władzę?
No właśnie, ja miałem akurat <laughs> inne zdanie, że absolutnie nie miało takiej sytuacji, tym bardziej, że no, ja nie byłem oczywiście burmistrzem, tylko zastępcą burmistrza, ale w jakiś sposób też za tą politykę informacyjną odpowiadałem, więc nie widziałem takich problemów. Przecież wszystkie projekty, nawet szczególnie projekt norweski, to było dziesiątki spotkań, konsultacji, informacji, więc no, każdą informację praktycznie mieszkaniec mógł dostać. Mieliśmy jeszcze kilka osób, które nas do tego usilnie dopingowały. Więc dla mnie to jest też teza, która tak naprawdę nie miała miejsca. No a No a podobno teraz ma być lepiej. Nie wiem, czy jest lepiej, bo z tego co wiem, to dziennikarze mają i mieszkańcy problem z dowiedzeniem się o najprostszych rzeczach, które dzieją się w mieście. Nie widzę tej polityki informacyjnej, więc chyba to kolejna obietnica wyborcza nie do końca prawdziwa i nie do końca spełniona.
Porozmawiajmy jeszcze chwilę o funduszu norweskim, bo ten projekt udało się przeprowadzić. Bardzo trudny projekt, bo to nie było łatwe. Teraz są fundusze szwajcarskie. Kolejny bardzo ciężki projekt. No właśnie, ale czy uda się go zrealizować, bo przy właśnie tej kadrze, która ucieka z urzędu, no może być ciężko.
No, nie jestem optymistą, jeżeli chodzi akurat o ten projekt z funduszy szwajcarskich. Ja tylko dodam, że no, liderowałem temu przez dosyć długi czas temu projektowi tak zwanemu norweskiemu. Był to najtrudniejszy projekt, który realizowałem i który realizowali moi współpracownicy, a wiele już projektów, w wielu projektach uczestniczyłem. No tam udało nam się, oprócz tego, że to pozyskaliśmy środki, ale też stworzyć taką grupę ludzi, którym zależy, którzy wiele potrafią i którzy pokazali swoje umiejętności, którzy niekoniecznie były widziane, bo urząd jest instytucją zhierarchizowaną, tak? Mamy takie zarządzanie pionowe. Przeszliśmy w tym projekcie do zarządzania poziomego i muszę powiedzieć, że bardzo pozytywnie zaskoczyła mnie praca całego urzędu i instytucji, które z nami współpracowały. No, też dużo dowiedzieliśmy się o naszym mieście, o potrzebach. No i w jakiś częściowy przynajmniej sposób zrealizowaliśmy. Oczywiście tam też były jakieś projekty, były pomysły przede wszystkim na kontynuację rozwoju miasta. No i chyba to wszystko wraz z tamtą <laughs> kadencją i zakończeniem tego projektu, który się ciągnął siłą rozpędu, się zakończyło. No nie widzę obecnie działań, które no chociaż w jakimś części byłyby kontynuacją tego, co udało nam się wypracować.
Największą bolączką średnich miast jest depopulacja, ubywa mieszkańców. Czytając opracowania, karty mieszkańca, poszerzenie granic, programy socjalne, mieszkania komunalne, tak miasta średnie, małe próbują przeciwdziałać wyprowadzce mieszkańców. Ja w Żarach nie widzę takiego programu, wizji, jak zatrzymać mieszkańców. A to może być największy problem Żar.
Tak, to jest nie tylko największy problem Żar, ale tak jak pan redaktor powiedział, miast powiatowych. No, ta depopulacja miast jest naprawdę duża. To jest bardzo trudny temat.
Wiele osób próbuje przeciwdziałać tym zjawiskom, ale ja uważam, że jest to proces bardzo, bardzo złożony i tutaj musimy rozpoczynać wiele projektów, tworzyć wiele możliwości dla naszych mieszkańców, żeby właśnie temu procesowi zapobiegać lub go ograniczać. No, to chyba na razie jest z tym cisza. Ja też parę pomysłów miałem. Osoby, z którymi współpracowałem, też zgłaszały pewne ciekawe propozycje, no ale to trzeba widzieć i potem odważyć się to robić.
No może jakieś sukcesy, zalety nowej władzy?
No trudno mi powiedzieć. Nie chciałbym tutaj wyjść na osobę, która tylko krytykuje, ale no, nie wiem, no na pewno pani nowa burmistrz jest osobą, która lubi zwierzęta, podobnie jak ja, więc myślę, że tutaj może zwierzątkom <laughs> będzie troszeczkę lepiej w naszym mieście. No, ja jeszcze lubię też ludzi, więc myślę, że to będzie takie dobre zakończenie dzisiejszej rozmowy.
Ale nie, ja chciałbym jeszcze zakończyć rozmowę uczelnią, bo małe ośrodki, małe miasta, nie tylko w naszym kraju, ale w całej Europie, mając uczelnię u siebie na miejscu, no współpracuje, korzysta z wiedzy uczelni, jakby to życie skupia się wokół uczelni. No właśnie, jak wygląda współpraca żarskiej uczelni z miastem?
To znaczy, nie ukrywam, że ta współpraca dużo lepiej nam wychodzi, jeżeli chodzi o starostwo powiatowe. Z miastem jest realizowany jeden z projektów, który był jeszcze zapoczątkowany porozumieniem z panią, kiedy burmistrzem była pani Danuta Madej. No a tak tej współpracy aż tak za wiele nie ma. Rzeczywiście miasta walczą o uczelnie, uniwersytety, większe miasta, bo wiedzą, że to jest miejsce, na którym można oprzeć swój rozwój, więc myślę, że być może to jeszcze przed nami. Obecnie to nie jest na takim poziomie, no, o którym byśmy sobie życzyli. Także wszystko przed nami.
Dziękuję bardzo za rozmowę. Mam nadzieję, że zakończyliśmy jakimś optymistycznym akcentem, czyli że uczelnia będzie się rozwijać i tutaj właśnie będzie to tętnić życie tego miasta, może właśnie stąd te pomysły, więc trzymajmy kciuki za uczelnię.
Dziękuję bardzo.